Mamy bardzo mocno zarysowane bycze dywergencje, czyli mamy wyższy dołek na price action i niższy dołek na wskaźniku. Na przykład tutaj wskaźnik RSI robi nam niższy dołek. Jeszcze wprawdzie nie dotarł do poziomu wyprzedania na interwale tygodniowym, ale no zbliżamy się już właśnie w ten obszar. I tu jest taka, powiedziałbym, potrójna, podwójna bycza dywergencja, bo obejmuje też ten poprzedni dołek z lipca tego roku, z lipca zeszłego roku. Więc to jest naprawdę taka długoterminowa makro bycza dywergencja, która no, w poprzednich przypadkach zawsze się sprawdzała i dostawaliśmy bardzo fajne odbicie. Tutaj do tego mamy poziom 382 FIBO, tego naszego całego impulsu, tego cyklu, który moim zdaniem jeszcze się nie zakończył, a fajerwerki zobaczymy w przyszłym roku ze względu na zmiany polityki monetarnej Fedu i rozpoczęcie pewnie jednego z największych dodruków w dziejach historii Stanów Zjednoczonych. No dobra, tutaj jest bardzo fajny setup. Mamy Fibonacci, ten poziom wsparcia w okolicy 83-84 tysięcy dolarów. Więc jeśli dodatkowo na Market Cipher tutaj zapali nam się w przyszłym tygodniu buy signal, no to można rzeczywiście oczekiwać mocnego odreagowania. Pierwszym takim targetem jest target 108 tysięcy, 108,7 i to też zbiega się fajnie z takim poziomem oporu struktury cenowej. No a dodatkowo jest tutaj poziom FIBO tego impulsu spadkowego. Tutaj na odwrót to powinno być, czyli tutaj powinno być 618, no ale wszyscy wiemy, o co chodzi, to jest ten golden pocket, golden ratio. Ciasny stop loss, a tak naprawdę zamknięcie świecy dziennej poniżej 78 tysięcy dolarów, no to oznacza, że ten setup jest nieważny. Powinniśmy utrzymać ten poziom właśnie wsparcia i kierować się w stronę tego najbliższego oporu. Później trzeba będzie się przyglądać, co się będzie tam dalej działo. Natomiast ja uważam, że od pierwszego kwartału przyszłego roku będzie kontynuowany bull run. Na 4-godzinnym, właśnie schodząc niżej, dzisiaj szukałem punktu wejścia, żeby otworzyć longa, który już jest otwarty i jest na lekkim plusie. Tutaj Market Cipher za chwilę da nam sygnał buy. Jesteśmy wyprzedani na RSI. Mówię, jest poziom wsparcia. Im niżej zejdziemy, im niższy interwał, tym bardziej wyraźne stają się te dywergencje bycze. Znów patrzymy tutaj na dole na RSI.